Szanowni Państwo, witam na parkiecie tętniącego życiem rynku papierów wartościowych. Dziś dowiemy się, dlaczego przed decyzją o zakupie akcji powinniśmy przyjrzeć się dobrze branży, w której działa dana spółka. Jedną z najgorszych klęsk jest klęska urodzaju. To często nawet gorsze niż 10 egipskich plag. Z drugiej strony szeroki wybór to większa szansa na znalezienie czegoś dobrego. Taką sytuację mamy też na warszawskiej giełdzie. W tej chwili inwestorzy na samym głównym rynku mogą wybierać spośród akcji ponad 460 przeróżnych spółek działających w kilkunastu branżach. Zwłaszcza początkującym inwestorom trudno jest wybrać tę jedną spółkę, która będzie początkiem naszej kariery inwestycyjnej. Dlatego najpierw warto wybrać branżę, która nas interesuje, a później konkretną spółkę. Jak to zrobić? Zobaczmy na przykładzie branży energetycznej i spółek zajmujących się produkcją i sprzedażą prądu. Co wiemy o takich spółkach? Przede wszystkim to, że prąd zawsze będzie potrzebny. To znaczy, że ludzie zawsze będą kupowali produkty firm działających w tym sektorze, czyli ich akcje powinny być w miarę odporne na duże wahania wartości. Z drugiej strony wiemy, że spółki energetyczne powinny ciągle inwestować w nowe, bardziej wydajne bloki, a także w nowe rozwiązania, na przykład w energetykę jądrową. Dlaczego? Ponieważ postęp technologiczny powoduje zwiększenie zużycia energii. Na przykład już teraz koncerny motoryzacyjne oferują samochody z silnikami elektrycznymi. Inwestycje w energetykę są zatem potrzebne. Spółki będą więc zwiększały swoją wartość, ale co roku będą również wydawały ogromne pieniądze na nowe projekty. To znaczy, że mogą przeznaczyć mniej na udział w zysku, czyli na dywidendy. Wiemy, że największe przedsiębiorstwa energetyczne to spółki z udziałem Skarbu Państwa, które są istotne dla całej polskiej gospodarki. Takie firmy są popularne wśród inwestorów. Są po prostu bezpieczniejsze. Dobrze, wiemy już, jakie dobre strony mają spółki zajmujące się energetyką i co nam się w nich podoba. Nim jednak w cokolwiek zainwestujemy, musimy znać ryzyko, czyli słabe strony. Po pierwsze, każda spółka z sektora energetycznego narażona jest na straty wywołane przez powodzie, trąby powietrzne czy śnieżyce. Po drugie, nie może ona samodzielnie decydować o cenach prądu dla wszystkich odbiorców. Taryfy dla gospodarstw domowych oraz taryfy za dostarczenie prądu do odbiorcy są zatwierdzane przez Urząd Regulacji Energetyki. Oznacza to, że jest to branża częściowo regulowana i nie o wszystkim decyduje wolny rynek, czyli popyt i podaż. Poza tym pamiętajmy, że to, ile prądu spółka sprzeda, zależy w dużej mierze od stanu polskiej gospodarki. Jeśli gospodarka słabnie, to polskie firmy i fabryki mają mniej pracy, więc zużywają mniej prądu. W efekcie nasza spółka energetyczna mniej zarabia. Jeżeli gospodarka się rozkręca, to pieniądze płyną do nas szerokim strumieniem. Jak już rozpiszemy wszystkie wady i zalety danej branży, to dopiero wtedy możemy ocenić, czy i w jaką spółkę powinniśmy zainwestować. Chyba że chcemy nasze pieniądze powierzyć ślepemu losowi. A chyba nie chcemy, prawda? A tych, którzy chcą wiedzieć jeszcze więcej, zapraszam na akcjonariatobywatelski.pl. Nie zapominajcie, jeśli chcecie inwestować na giełdzie, róbcie to świadomie.